Ludzie są fascynujący! Każdy z nich jest inny, wyjątkowy!
O, jak trudno się na coś zdecydować! Tak trudno, że powiedzieć nie sposób.
Kto kocha, często doznaje zawodu, często cierpi i jest nieszczęśliwy, ale kocha.
Dzień dobry. Jak się macie? Ho, ho, robota w jak widzę. Ochoczo. Ochoczo śliczne słowo.
Na piedestał, na piedestał mnie czym prędzej. Nie mogę żyć bez piedestału.
Ludzie są interesujący, ale ich życie jest zbyt krótkie, by było ważne dla losu wszechświata.
Co się tak na mnie patrzysz? Nie patrz tak na mnie! Ja nie jestem wariatka.
Boże mój, wiemy, czym jesteśmy, ale nie wiemy, czym możemy się stać.
Wy myślicie, że jestem dumna, wspaniała i rozumna, a ja tylko giętką chcę być.
Ludzkość wciąż powtarza te same błędy. Nie ma dla nich ratunku.